Cześć, nazywam się Kasia Górska i pomogę Ci odczarować wzory z Dropsa. Co będziemy dziergać dzisiaj? Jest to cardigan rozpinany, który nazywa się Oat Flakes Cardigan. Będziemy go przerabiać od dołu do góry i zalecane włóczki to jest Drops, na przykład Charisma, Daisy, Soft Tweed w połączeniu z jedną nitką Drops Kid Silk. Cały sweter przerabiany jest podwójnym ryżem oraz wykończony ściągaczami. Dodatkowo będą tutaj dołączone kieszenie i pokazane, jak zrobić pęknięcia po bokach. Jest dosyć duża rozmiarówka od S aż do XL. I teraz patrzymy sobie, czego potrzebujemy, aby zrobić ten sweter. Jeżeli mamy rozmiar S, ten najmniejszy, to bierzemy sobie cyferki tutaj z tego miejsca, czyli z pierwszej pozycji. 450 gramów włóczki Soft Tweed w kolorze 02 marcepan, to jest propozycja taka, a drugi kolor też 450 gramów, kolor 03 piaskowy oraz jako druga nitka 150 gramów jasnego beżu albo jakiegoś innego. Ja mam akurat marcepan. Ja będę robiła rozmiar L, czyli ten trzeci, czyli potrzebuję 550 gramów jednego koloru, 550 gramów drugiego koloru, ale ja będę robiła włóczką Daisy w kolorze marcepan, bo taki mam, oraz Drops Kid Silk w kolorze też chyba marcepan 56, a Daisy 02. Taki kolor. Co jeszcze będziemy potrzebować? Druty o numerze 5 do zrobienia ściągaczy oraz druty o numerze 7 do zrobienia pozostałej części swetra.
Zalecane są też żyłki i tutaj jest pewna dowolność, bo można użyć żyłki, która ma 80 cm albo 100 cm, 120, tak jak komu wygodnie, byle nie krótszej. Można też użyć mniejszej żyłki 50 cm do zrobienia rękawów. Teraz tak, trzeba sobie zrobić najpierw próbkę. Tutaj jest napisane, że potrzebujemy do tego dwóch nitek z włóczki Soft Tweed lub tak jak u mnie dwie nitki Daisy i jedną nitkę Kid Silka. Bierzemy druty o rozmiarze 7, nabieramy więcej, bo tu jest napisane 13 oczek, ale nabieramy więcej, powiedzmy 20 oczek i przerabiamy na wysokość. Tutaj w tym przypadku próbka ma wynieść 13 oczek w rzędach i 19 rzędów na wysokość, co da nam 10 na 10 cm. Ja już zrobiłam moją próbkę. Pokażę, jak wygląda. Tak wygląda. I druty mam numer 7. Jest to podwójny ryż. Teraz pokażę, jak zrobić ten ścieg. Wiadomo, jeżeli ktoś robi bardzo luźno, to musi po prostu wziąć druty o rozmiarze mniejszym, ale myślę, że tutaj ten rozmiar 7 jak najbardziej się sprawdzi. Tu macie też napisane, czego można użyć jako alternatywną włóczkę do zrobienia tego sweterka. Generalnie musicie patrzeć na włóczki z grupy Dropsa jako B, czyli tam będzie Charisma, będzie Lima, Daisy właśnie, Soft Tweed i tego typu włóczki oraz jedna nitka Kid Silk. Tu jeszcze pokazane są, jakie będziemy wykorzystywać techniki w zrobieniu tego sweterka. Ścieg francuski, czyli w ten i z powrotem taki żeberkowy. Należy przerabiać wszystkie oczka w rzędach na prawo Jeżeli jest to na okrągło, to w pierwszym rzędzie wszystkie oczka przerabiamy na prawo, a w drugim rzędzie przerabiamy na lewo. Ścieg fantazyjny, oni tutaj tak ładnie to nazwali, ale tak naprawdę jest to nasz podwójny ryż. I poniżej jest schemat, jak to zrobić, ale tak naprawdę jest bardzo, bardzo prosty i nie trzeba jakoś tam specjalnie myśleć o tym, że ten schemat gdzieś tam jest. O czym jeszcze powinnam powiedzieć? Aha, o tym, że nasz sweter będzie przerabiany od dołu. Teraz pokażę tutaj, jak wygląda cały schemat sweterka. O, jesteśmy. Czyli przerabiamy od plisy od dołu do góry. W rzędach w tę i z powrotem. Najpierw przerabiamy tył sweterka, potem przerabiamy przody sweterka. No tutaj będzie zszywanie boków. Na koniec przerabiamy dwa rękawy, które też są wszywane. Tak to wygląda. Tutaj jest pokazane, jak jest łączenie rękawów na podkroju pachy i rozmiary, tak? W przypadku najmniejszego rozmiaru to tutaj odległość powinna wynieść około 50-51 cm. W moim przypadku będzie to 60 cm. I to będzie bardzo fajnie, ponieważ będzie tak zwany luz. W moim przypadku około 20 cm. Tutaj jest też są narysowane dwie kreski. Jest to linia, gdzie będą dołączone kieszenie. Mamy tutaj podane rozmiary, tak? Tu jest szerokość naszego sweterka. Tutaj jest pokazana ogólna długość sweterka. W moim przypadku to będzie 74 cm dla rozmiaru L. Tu mamy 12 cm pliski i część, powiedzmy, tak zwanego body. Tutaj do ramienia, do tego podkroju pachy. I ta część, gdzie będzie rękaw. Tu są jeszcze podane rozmiary tej góry, powiedzmy tego szala, no i długość rękawka. Aczkolwiek jest to długość orientacyjna, bo wiadomo, każdy ma inną długość rąk i tutaj można sobie dostosować do siebie. Czyli jest długość rękawa od tego tutaj dołączenia i 10 cm plisy. Tu macie schemat. Schemat wygląda w ten sposób, że przerabiamy oczko prawe, oczko lewe i po odwróceniu robótki po prostu przerabiamy tak jak schodząc z drutu i znowu w trzecim rzędzie nad oczkiem prawym wykonujemy oczko lewe, a nad oczkiem lewym oczko prawe. I tak naprzemiennie do końca. Schemat jest bardzo prosty, nie można się pomylić i się bardzo łatwo robi. Od czego zacznij? Od zrobienia próbki. Ja teraz pokażę, jak wygląda moja próbka i jak ją zrobić. Trochę tu będzie hałasu, ale muszę sobie przygotować moje druty i moją próbkę. Może zrobię tak. O. Ja pierwsze oczko przekładam bez przerabiania. Pierwsze oczko brzegowe. Tutaj miałam oczko prawe, następne jest oczko lewe. Tak jak powiedziałam wcześniej, ten wzór wygląda tak, że nad oczkiem prawym w pierwszym rzędzie będzie oczko lewe, więc biorę nitkę do przodu i przerabiam sobie na lewo. To oczko lewe przerabiam na prawo i tak na zmianę do końca rzędu. Oczko prawe przerabiam na lewo, a oczko lewe przerabiam na prawo. Nic trudnego, nic skomplikowanego. Każdy, kto zna oczka prawe i lewe, będzie potrafił zrobić cały sweter. Ja jeszcze zrobię tutaj do końca mojej próbki, bo chcę pokazać, jak przerabiać na lewej stronie.
Nie można się pomylić, tak jak powiedziałam, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby tam zmienić na prawej stronie nad oczkiem prawym zawsze będzie lewe, a nad lewym prawe. O, dojechałam do końca rzędu. Dobrze. Teraz odwracam robótkę. Pierwsze oczko sobie przekładam bez przerabiania i mam tutaj na drucie oczko lewe, więc nitkę biorę do przodu i oczywiście przerabiam sobie jako lewe, oczko prawe jako prawe i tak aż do końca rzędu. Trzeba pamiętać właśnie o tym, żeby złapać wszystkie nitki, bo to się niestety zdarza. Mi też się to zdarzyło. Jeśli się załapie tylko jedną nitkę, nic nie szkodzi. Zawsze można sobie tutaj spojrzeć w rzędzie poniżej, podciągnąć lekko nitkę i przerobić ją już jako prawidłowe 3. Tak, znowu mam oczko lewe, a więc przerabiam sobie na lewo. Jak widzicie, ja tutaj przerabiam oczka lewe metodą kontynentalną, no i prawe oczywiście taką samą metodą. Tutaj we wzorze było napisane, że musisz mieć w 10 cm 13 oczek i 19 rzędów. Ja sobie już to zmierzyłam wcześniej i tak u mnie jest. Nie będzie tutaj żadnej zmiany drutów. Trzeba tylko pamiętać o tym, aby to naprężenie nitki było no, prawidłowe, żeby to było niezmienne. Sam wzór jest bardzo prosty, mięsisty, wygląda fajnie, jak płatki rzeczywiście owsiane. Myślę, że lepiej by było, gdybym miała rzeczywiście ten soft tweed, bo by było widać jeszcze dodatkowo takie drobinki. No, ja mam tutaj moją Drops Daisy i ją wykorzystam już do końca. Poza tym podoba mi się też ten kolor, a więc zacznijmy od zrobienia próbki. Jak już będziesz miała próbkę zrobioną, to co powinnaś zrobić? Tu zauważyłam, że jest pewna nieścisłość w samym wzorze, ale już się zaraz odpowiem, jak to czytać. Wezmę moją kartkę, może to będzie lepiej widać. Chociaż w komputerze oczywiście też to można sobie sprawdzić. Ok, mamy to.
Dobrze, to będzie jeszcze jedna strona. Na następnej stronie mam to. <clears throat> Dobrze, tutaj mamy to. Napisane tak, na drutach z żyłką numer 5, bo zaczynamy od tyłu naszego sweterka. Na druty z żyłką ja bym radziła wziąć tutaj 80 albo 100 cm. Druty numer 5, nabrać 73 oczka, jeśli robisz rozmiar S. Ja robię rozmiar L, więc nabieram 81 oczek. I napisane jedną nitką Soft Tweed w każdym kolorze i jedną nitką Drops Kid Silk. Łącznie 3 nitki razem. Jest to trochę zagmatwane, bo na początku myślałam, że chodzi mi o to, że jedna nitka Soft Tweed i jedna nitka Drops Kid Silk, ale te 3 nitki razem mnie troszeczkę rozbiły. I potem jeszcze doczytałam sobie, że tak naprawdę tam we wzorze są proponowane dwa różne kolory Soft Tweed. U mnie są, Daisy jest w tym samym kolorze, więc po prostu biorę dwie nitki soft, tam powiedzmy tweed, albo Daisy, albo tej po prostu włóczki o grubości tam B i jedną nitkę Drops Kid Silk. I bierzemy sobie, tak mamy już nabrane 81 oczek i należy przerobić potem po nabraniu, po odwróceniu drutów na jedno oczko brzegowe i potem oczko prawe, oczko lewe, aż do dwóch ostatnich, gdzie powiedzieli, żeby przerobić lewe i oczko prawe. We wzorze jest napisane, żeby przerabiać tam ściegiem francuskim, czyli na prawej stronie i na lewej stronie zawsze będą oczka prawe. Ja będę robiła tutaj bez tego oczka francuskiego, po prostu będę robiła oczko brzegowe. Na prawej stronie robótki nie przerabiam oczka, na końcu robótki przerabiam normalnie, tak jak schodzi z drutu. I w ten sposób należy zrobić taki ściągacz, jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, przez 12 cm. I zaczniemy od tego, że bierzemy druty o rozmiarze 5 z żyłką 80 cm, nabieramy swoją ilość oczek dla swojego rozmiaru. Ja będę brała dla rozmiaru L 81 oczek i przerabiam ściągacz, aż uzyskam 12 cm.